Wszystkie filmy Marvela w 5 minut, część czwarta, Iron Man 2.
Should I stay or should I go?
Film zaczyna się w Rosji. Umiera Anton Vanko, czyli współtwórca reaktora łukowego, którego stworzył wraz z Howardem Starkiem. Jego syn, Iwan Vanko, przysięga mu zemstę oraz buduje swój własny reaktor łukowy razem z elektrycznymi biczami. Tony Stark po ujawnieniu swojej tożsamości jako Iron Man żyje jak celebryta. Ale jest jeden problem, ponieważ reaktor łukowy w jego ciele powoli go zabija. Tony Stark zatruł się promieniotwórczym palladem i nie może znaleźć rozwiązania. A więc co każdy mężczyzna robi w sytuacji życia i śmierci? Imprezuje. Podczas wyścigów Grand Prix w Monako na miejscu zjawia się Iwan Vanko, który przeprowadza atak na żywo na Tonym Starku. Tony ubiera swoją walizkową zbroję i ostatecznie pokonuje swojego przeciwnika. W międzyczasie Justin Hammer, czyli konkurent Tony'ego Starka w przemyśle zbrojeniowym, pomaga Vanko wyjść z więzienia oraz oferuje mu całą swoją technologię do zrobienia dronów bojowych. Jednak Vanko jest spryciarzem oraz ma swoje plany. Tony staje się coraz słabszy. Kontrolę nad firmą Stark Industries daje swojej sekretarce, a swoją jak dotąd najlepszą zbroję oddaje swojemu przyjacielowi Rhodey'owi. W tym momencie poznajemy Nicka Fury'ego oraz Nataszę Romanoff, którzy mówią Tonemu: ogarnij się. Przy pomocy starego nagrania od swojego ojca Tony odkrywa nowy pierwiastek, potencjalny zamiennik palladu w reaktorze łukowym. Tony Stark buduje kompletnie nowy, nietrujący reaktor łukowy. Na Stark Expo Justin Hammer prezentuje swoje nowe drony bojowe, ale także War Machine'a, który jest najlepszym przyjacielem Tony'ego Starka. Wszystko zaczyna wymykać się spod kontroli, ponieważ zdalne sterowanie nad dronami przejmuje Iwan Vanko. Tony i War Machine w spektakularny sposób pokonują wszystkie drony w blasku księżyca. Final bossem tego filmu jest sam Iwan Vanko w mega gigantycznej zbroi razem z plazmowymi biczami. Iron Man łączy swoje siły z War Machine'em i w równie ekscytujący sposób pokonują swojego przeciwnika. Tony i Rhodey stają się bohaterami. Stark odmawia oddania swojej technologii rządowi oraz dostaje nietypową propozycję od Nicka Fury'ego. Mężczyzna z czarną opaską proponuje Tonemu zostanie pierwszym członkiem zespołu Avengers, ale Tony woli oczywiście robić wszystko po swojemu. Scena po napisach ukazuje nam agenta Coulsona, który odnajduje tajemniczy młot pośrodku pustyni. Na pole bitwy wkracza nowy gracz.